Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
No to rozpocznijmy dzisiejszy temat dla reportera. szesnaście minut po godzinie dziewiątej. W studiu ze mną jest oczywiście Iwona Mierzwiak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak tam Iwona?
Spoko, wszystko dobrze.
Dobrze, wszystko w porządeczku?
Tak.
Dobrze, jest z nami też Leszek Wspaniały.
Jestem, dzień dobry.
No i tak właśnie w tej, w gronie naszej trójki czekamy, drodzy słuchacze, na wasze telefony pod numerem siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Gdyby ktoś miał dla nas jakiś temat przy piątku, to proszę dzwonić, się nie krępować.
Wiem, że odbierałeś jakieś telefony grubo przed godziną dziewiątą. Ktoś chciał coś przekazać, tylko po, po ósmej już.
Po ósmej. Po ósmej.
Szybko bardzo.
No, tak. Niektórzy dzwonią od razu, jak usłyszą numer, więc może teraz, jak usłyszą numer, to zadzwonią. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. To już jest ten moment, to już jest ten czas, kiedy możecie do nas dzwonić, drodzy słuchacze.
No, wałkujemy i przypominamy, że audycja jest od dziewiątej piętnaście do dziewiątej czterdzieści pięć. No i właśnie w tym czasie macie tą okazję, żeby z nami na żywo porozmawiać i zgłosić nam jakieś tematy. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, a w, na miedziowe kropka p l w moim artykule dzisiaj zapowiedź piątku z piłką ręczną. Już wczoraj o tym mówiłem, ale dzisiaj warto przypomnieć, że o piętnastej i o siedemnastej trzydzieści w Lubinie oraz o siedemnastej w Głogowie mecze P G N I G Superligi piłkarzy i piłkarek ręcznych. Zapraszamy Was na trybuny hal w Głogowie i w Lubinie, aby wspierać drużyny dopingiem do tego, aby odniosły zwycięstwa w swoich meczach. Dziś też emocje związane z mundialem.
Tak.
Tak.
Cztery mecze.
Walia, Iran, Katar, Senegal, Holandia, Ekwador i bomba dzisiejsza Anglia, Stany Zjednoczone.
No, mówiłaś o tym właśnie.
No ja, ja, ja będę oglądał tylko ten ostatni. Pierwszych trzech nie będę miał możliwości, no ale nie można być wszędzie.
Tak.
Ale akurat przed paroma minutami, dosłownie tuż przed audycją wróciłem, drodzy słuchacze, spod ratusza w Głogowie, bowiem tak, czapam.
Czapa?
Dwóch alpinistów z firmy Wandersport już się przygotowuje. Udadzą się na wieżę ratuszową, sprawdzą i rozciągną liny i z asekuracją dolną będą przygotowywać olbrzymią mikołajową czapkę do zamontowania na wieży ratusza.
Ciekaw jestem, czy ją będzie dzisiaj widać.
No, w tej mgle.
Ak- aktualnie po, pozwoliłem sobie spróbować i zrobiłem zdjęcie z dołu.
<laughs>
Alpiniści mówią, że być może za dwie trzy godziny, jak już czapka będzie na górze, ta mgła opadnie i będzie można zrobić zdjęcie, natomiast aktualnie wieżę ledwo widać. Także, ale mówią, że najgorsze dla alpinistów jest wiatr.
Tak, tak, tak.
Wiatru dzisiaj nie ma, mgła nie będzie przeszkadzać, no może będzie trochę mokro u góry i na pewno też e, nigdy nie jest tak, jak powiedział Bonifacy Widuliński w wywiadzie dla Radia Elka e, że jak na dole nawet nie wieje, to u góry zawsze jakby jakiś delikatny wiaterek się pojawia, a może bardziej jeszcze niż delikatny. Wejdą na górę, to będą wiedzieć. Natomiast mgła z całą pewnością nie, nie przeszkadza w montażu czapki.
No to bardzo dobrze. To czapka będzie zamontowana we mgle, więc jak mgła opadnie, to już czapka będzie i nagle się wszyscy zdziwią.
Tak.
Tak.
Kiedy, kiedy oni to założyli?
Tak. Jest telefon, no to odbierzmy ten telefon. Dzień dobry, witamy.
Witam, dzień dobry. Ja mam takie pytanie odnośnie sytuacji y, na rzekach tych takich malutkich w Lubinie. Tutaj była ostatnio taka sytuacja, że ta woda była taka rdzawa, miała taki kolor pomarańczowy.
Tak.
Ja obecnie przechodziłem do pracy przez Park Solidarności w Lubinie i ta woda tutaj nadal ona jest taka bardzo brudna, pomarańczowa.
O. Mhm.
Czy, czy uda się coś z tym zrobić? Zapytać się, kiedy ten stan wody powróci do normalnej tutaj, <laughs> do swojego no, stanu, taki jaki był wcześniej, bo bardzo źle to wygląda.
Mhm.
Rozumiem. Dobrze, my zapytamy się M P W I K, jak wygląda sprawa, jeśli chodzi o tą rzeczkę. Z tego co wiemy, to tam doszło do pomyłki.
Tak, bo tam gdzieś na jakichś wcześniejszych portalach czytałem, czytałem na temat, przepraszam, czytałem na temat właśnie, że, że już tam stan wody się ustabilizował, kolor wrócił do swojego dawnego koloru, ale, ale no dalej jest tutaj to samo w Parku Solidarności i dalej w stronę skate parku.
Tak, pracownicy, tak, pracownicy zamiast... Tak, prac... Mhm. Mhm. Ale widocznie tam w Parku Solidarności jeszcze nie. Mhm. Dobrze.
No dobrze, no mamy to zanotowane.
Mhm. Dobra, spróbujemy. Mhm.
Będziemy się dowiadywać, co tam, jak tam.
Dowiedzieć się. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy za ten telefon. Był telefon od naszego słuchacza z Lubina, czyli mamy już jeden telefon za nami, więc myślę, że ten pierwszy na dobry początek, na rozgrzewkę.
Trzeba. Doszło, doszło do pomyłki, tak jak tu Iwona mówiła, i też możecie wrócić do tej sytuacji w portalu miedziowy kropka p l w, w artykule Iwony.
Tak, tam napisałam.
Miedziany, rdzawy kolor miedziany to tak kojarzy się regionalnie, nie?
No,
Tak.
Klubowo też z Lubinem.
no Zagłębie Miedziowe, no to to musi być odpowiedni kolor.
Pomarańczowy. Tak. Mhm.
Dobrze, drodzy słuchacze, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. My tu wciąż czekamy na wasze telefony, wręcz stęsknieni ich jesteśmy. Zatem gdyby ktoś miał dla nas jeszcze jakiś temat, to proszę dzwonić, naprawdę się nie krępować, tak jak nasz słuchacz z Lubina. Po prostu zanotujemy dany temat i będziemy pytać o szczegóły.
Tak, mówiłem o dzisiejszych meczach piłkarzy ręcznych, mówiliśmy o meczach na mundialu. Z całą pewnością mundialowo to jutro wszyscy Polacy będą mocno skoncentrowani tak. od godziny czternastej.
Tak.
Natomiast jak już opadną te emocje mundialowe, to można się w Głogowie wybrać na mecz Tauron pierwszej Ligi Siatkarzy, bowiem o osiemnastej w kolejnym już meczu we własnej hali, będący na fali. <laughs> W hali na fali, dobrze. Siatkarze Chrobrego grać będą z Wisłą Proline Bydgoszcz. No i jak zapowiadał po ostatnim zwycięskim meczu z ówczesnym wtedy liderem trener Dominik Walenciej, że chcą zagrać dobrą siatkówkę. Jak zagrają dobrą swoją siatkówkę, to wygrają kolejne spotkanie i tego się trzymajmy. Mecz Chrobry Wisła Proline Bydgoszcz jutro o godzinie osiemnastej w S P trzy w Głogowie.
Ja wrócę jeszcze do tematu czapki na wieży ratusza w Głogowie, bo pytam się panów, którzy no tak na spokojnie podchodzą do tematu, bo już szósty rok z rzędu, siódmy, przepraszam, po raz siódmy będą akurat ci panowie zakładać czapkę na wieży ratusza.
No.
Na spokojnie, półtora, dwie godzinki i będzie po sprawie, czyli czapka już będzie, będzie na ratuszu. Oby była widoczna, jak już mgła opadnie, to też by było dobrze.
Tak. Dobrze, drodzy słuchacze, bo był telefon i co? I się zmył? Ja się zastanawiam, jak wy tak, jak, jak wy tak szybko to, to się rozłączacie, bo, bo ja naprawdę szybko odbieram te telefony.
Czekamy na kolejne.
Wracamy z tematem dla reportera. E, pojawił się telefon na reklamach i już wiem, dlaczego się pojawił na reklamach, bo pani po prostu chciała się coś zapytać, Leszku.
Mhm.
O, i co py...
Bo, bo mówisz, że piątek z piłką ręczną i tutaj nasza słuchaczka się pyta, czy też będą zbierali na zwierzaczki karmy. Bo, bo ona by chętnie kupiła też przy okazji, idąc na mecz karmę, to by zostawiła.
Hmm?
Tylko pyta, czy, czy będą zbierać, bo nie będzie szła z karmą, jak nie będą zbierać.
Ale teraz pytała o który mecz? W Lubinie czy w Głogowie?
E, no to może zapytać o jeden, o drugi, ale myślę, że myślę, że o Głogów chodziło, wiesz?
Dobra. To, to poprowadźcie przez chwilę audycję, a ja zadzwonię i za chwileczkę odpowiem.
Dobrze, mamy telefon?
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry Państwu.
Słuchamy.
Ja dzwonię z ulicy Matejki.
Matejki w Głogowie?
Za przychodnią jest wjazd w podwórko.
Tak. Tak.
Droga jest fatalna. Jak popada, to jest jezioro na całej drodze. Teraz druga sprawa. Drzewa wysokie już się łączą gałęziami. My ludzie na parterze mamy całe lato ciemno w mieszkaniach.
Mhm.
Czy tego nie da rady jakoś przyciąć? Tu nikt nic nie dba. Trawniki niekoszone. Dobrze, że lato wszystko wyschło. Teraz pełno liści, tu jest nikt, nikt, to miasto w ogóle tu od nas nie dba.
Mówi pani, mówi pani tutaj o Głogowie i tam Marii Skłodowskiej-Curie i Matejki, ten plac w środku, tak?
Tak, w środku te garaże, co są tutaj.
Mhm, dobrze, dobrze.
No, tu kiedyś była ta droga niby robiona, ale to jakieś szlaki trochę przywie- przywieźli, wywałowali i to wszystko jest rozjeżdżone.
Mhm.
Czy byście nie mogli tam gdzieś coś popukać?
A czy z tego co, z tego co, z tego co wiemy, to ten plac będzie rewitalizowany, tak, Leszku, przy, przy Matejki, czy nie?
O, mówimy teraz o tym takim wnętrzu międzyblokowym?
Tak, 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 tak.
Tak, tak, tak.
Tak, ale to, że tak powiem, jest to melodia przyszłości, bo to będzie wspólne działanie spółdzielni mieszkaniowej i gminy miejskiej, bo tam są działki i, i spółdzielcze, i gminne. I jeśli uda się znaleźć środki, to w przyszłym roku będzie to robione, jeśli nie, to w, w kolejnym, w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Aha, no ale tych drzew nie można przyciąć jakoś, żeby, bo to gęste, wysokie.
No to chociaż te gałęzie, tak? Mhm. No to my tutaj zgłosimy w takim razie te gałęzie.
A w którym miejscu dokładnie?
Tak?
Skłodo, Skłodowskiej Kiry tam wjazd na ten...
No, w podwórko wjazd do garaży tutaj, nie?
Aha, tutaj z tyłu, w ten sposób.
Tam są, tam są du- duże
Mhm.
Z tyłu za, tak, za przychodnią, ten wjazd tutaj.
drzewa. Mhm.
Dobra, no to sprawdzimy, jak tam sytuacja wygląda i, i zgłosimy ewentualnie.
No, ale jeszcze muszę wam powiedzieć, jesteście fantastyczni.
Tak, słuchamy.
No, dziękujemy bardzo.
Miód na nasze serce.
<laughs> Tak.
<laughs> No, dziękuję ślicznie i proszę, proszę, popukajcie tam troszkę, nie?
Nawet wspaniali.
Dobra.
Posta- postaramy się.
No, no dziękuję panu ślicznie, do widzenia.
Pozdrawiamy serdecznie.
Do usłyszenia.
Matejki, gałęzie za przychodnią, wjazd do garaży, tak?
Tak.
Do garaży.
Iwona jest fantastyczna, Leszek jest wspaniały. A ja,
No ja nie mam wyboru, powiem wam
No nie
a ja tu, a ja, a ja
szczerze.
masz wyboru.
tu, po, a ja tu po prostu jestem.
No, ale po...
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście.
Na szybko odpowiedź dla naszej słuchaczki, która dzwoniła na reklamach. Tak, podczas dzisiejszego meczu Chrobrego z Górnikiem Zabrze będzie zbierana karma dla zwierząt, natomiast jest prośba, aby to była karma tak zwana mokra, czyli w puszkach, nie, nie sucha, tylko mokra.
Mhm.
Także jest taka możliwość i zachęcamy do tego, żeby idąc dzisiaj na mecz piłkarzy ręcznych do Głogowa, wziąć ze sobą karmę dla zwierząt, najlepiej mokrą oczywiście.
O, no to nasza słuchaczka, mam nadzieję, jest już usatysfakcjonowana, bo wszystko już wie, wybierze się na mecz, poogląda sobie spotkanie, a przy okazji pomoże zwierzaczkom, karma mokra najbardziej potrzebna. No, sucha też pewnie może być, ale no, jak usłyszeliśmy, bardziej...
A, ale mokra, mokra bardziej jest, że tak powiem, większe zapotrzebowanie na mokrą.
Dobrze, także siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, my tu staramy się jak najszybciej odpowiadać na wasze pytania, no ale na niestety...
Ale ma, mamy też, mamy też dopowiedzenie, że albo sucha, ale bardzo, bardzo dobrej jakości.
O, czyli taka bogata w składniki.
No, czyli, czyli generalnie nie marketówka, nie?
Tak, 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 nie bytówka, tylko jakaś taka już lepsza.
No.
Wiem coś na ten temat. Mam psa.
Myślałem, że taką kupujesz <laughs> sobie.
Nie, nie kupuję w marketach właśnie.
Ale, ale gdzieś kiedyś ktoś robił test jedzenia z puszek właśnie mokrego dla psów, takich lepszych firm, to powiedział, że to jest w ogóle praktycznie to samo co dla ludzi, tylko że bez soli.
No. Aha.
Można? Można.
Ja już wiem, dlaczego tak bardzo lubi tą mokrą karmę.
No, słuchaj, Tyrolska. <laughs> siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Za dziesięć minut będziemy kończyć. Jest telefon. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Chciałam wam serdecznie podziękować, tak jak ta pani, za to, że jesteście, bo jesteście wspaniałymi, wspaniałą radią, radiem, naszym kochanym Elkom. I jeszcze serdecznie dziękuję panom za moją kochaną Irę.
Ach, <laughs> pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Pozdrawiamy serdecznie.
My również dziękujemy za ten telefon.
Pozdrawiamy.
Wy słuchacze też jesteście wspaniali.
Tak, bo gdyby nie wy, to nie byłoby tej audycji, a, a my czekamy tutaj też na jakieś zgłoszenia jeszcze, jakieś tematy, yy, bo my sobie sami kwiatów motyli grać nie możemy, nawet jeśli wy o to prosicie, to to tak.
Tak jest.
To to takie grać dla nas, no to nie wolno, nie, to nawet nie, nieładnie tak samemu sobie.
No nie wolno, no, no, no.
E, dobrze, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, może ktoś jeszcze ma jakiś temat dla nas?
Przy um, piątku. Jeszcze dziewięć minut macie do dyspozycji, więc czekamy, a jak czekamy, to utwór zagramy, bo to coś ma.
Ale dzisiaj rymujemy. Ja się nie mogę. Jak nie ty, to ja.
Ja to tak cały czas.
Jeszcze.
Tak właśnie później się człowiek zastanawiał, co ja jadam, że tak pięknie gadam.
Właśnie.
Dobrze, posłuchajmy w takim razie utworu, ale jak tylko pojawi się telefon, to odbieramy i będziemy rozmawiać na temat, który dla nas przygotowaliście. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Halo, halo,
Halo?
Tak, słuchamy.
słuchamy. Proszę opowiadać.
Dzień dobry. Proszę pana, y, mam pytanie. Mam coś do sprzedania. Kiedy i o której można zgłaszać?
O godzinie dziesiątej czterdzieści pięć do godziny dziesiątej pięćdziesiąt pod tym numerem czekamy na panią.
Dobrze, dziękuję ślicznie. Do widzenia.
Proszę bardzo.
Miłego dnia.
Wzajemnie.
Natomiast od dziewiątej piętnaście do dziewiątej czterdzieści pięć to możecie nam sprzedawać, ale tematy.
Tak, newsy, newsy jakieś takie, wiecie.
Nam tematy, a my to przekujemy na newsa.
Tak, a jeśli faktycznie ktoś w Radio Jarmarku chciałby coś sprzedać, to ja przypominam, dziesiąta czterdzieści pięć, dziesiąta pięćdziesiąt, numer siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, czyli ten sam, który, pod który aktualnie możecie zadzwonić. Tutaj e, tak właśnie miałem wspomnieć, nie wspominałem wcześniej, bo czy wy wiecie w ogóle, co to dzisiaj za dzień jest?
Piątek.
Piątek.
dwudziestego piątego listopada.
Tak.
I dzisiaj Radio Elka Zagłębia Miedziowego kończy ostatnie naste.
O rzecz ty.
Sto lat.
Dziewiętnaste, bo już później będą S T, czyli dwudzieste.
Dziewiętnaście lat.
A, to, to stąd
<laughs>
A, A tak, bardzo
te ciastka od Kasi chyba. Nie, żartuję.
Tak, tak.
dobre były, tak.
Tak, Kasia przyniosła ciasteczka.
No, na innym mam powód do świętowania, ale o tym na antenie nie będziemy mówić.
Tak.
Tak.
Nie będziemy domówić, co tam będzie kto świętował. Jedno jest pewne. No dzisiaj Katarzynki też, wiesz. Katarzyna dzisiaj też ma imieniny, więc Erazm, Katarzyna świętują, Radio Elka świętuje,
O, bo dzisiaj Katarzyny, tak. Wszystkim Kasiom.
No to Kasia, Kasie mają tylko jeden dzień w roku imieniny, czy mają też winne?
drodzy słuchacze. Nie, no mają też winne, ale dzisiaj są takie, wiesz, Katarzynki, Katarzynki, przed Andrzejkami, no, w Katarzynki się, wiesz,
Tak. Mhm.
Co się?
no się wróży, się wróży, męża szuka, tym podobne rzeczy, no wspaniały nie wiesz, bo...
Pra, pracuje się. Ale Kasia już ma męża.
Ale to nie jedna Kasia jest w regionie jeszcze, wiesz, która męża nie ma na przykład i sobie wróży.
Ciekawe, ciekawe swoją drogą, czy tam w reklamie nas słucha. Słucha nas na pewno.
Na pewno nas słucha.
Słucha nas. Że na bank dali głośniej, żeby było słychać.
Sto lat, Kasiu.
sto lat z okazji imienin?
A co?
No a czemu, a czemu nie?
No dobra.
No.
Sto lat imienin ci życzę.
<laughs>
<laughs> siedem, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, czekamy.
Słuchajcie, o, obrabiam właśnie zdjęcia z...
Myślałem, że co innego.
Obrabiam zdjęcia z mgły. Z mgły w Ratuszowej. A,
A usunąłeś ją?
mgłę nie.
Żeby było czapkę widać?
No.
Nie.
Wiesz, bo w dzisiejszych czasach
Cza, czapkę, czapkę to mam, ale spakowaną w torbie olbrzymiej.
w dzisiejszych czasach z tą techniką to teraz, wiesz, może i mgłę można usunąć z takiego zdjęcia.
Dobrze.
No na pewno, ale byłoby to nienaturalne.
No, naturalnie.
Szkoda, że się nie, mo- nie można jej usunąć, jak się jedzie autem, bo dzisiaj naprawdę,
O!
Tak. Wystarczy.
naprawdę ciężko się jechało.
Jak...
To w sumie dlaczego ty przez Rudną jechałaś?
A dlatego...
Bo przez Gwizdanów chciała przejechać. <laughs> Takie tam
Było
Słuchajcie,
lokalne dowcipy.
szybciej.
słuchajcie, dobra, koniec, bo to nie kabaret, tylko temat dla reportera. Drodzy słuchacze, pięć minut wam zostało, bo to jest piątek, pięć minut, dwudziesty piąty, Katarzynki, potem będzie weekend, nie będzie tematu dla reportera i...
Tak.
I jeszcze dziewiętnaste urodzinki, żeby się zrymowało.
O. <laughs>
Jeszcze wszystko przed nami, drodzy słuchacze, no to dopiero dziewiętnaste urodziny, więc do setki jeszcze trochę nam zostało. E, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, ostatnia minuta dzisiejszego tematu dla reportera, ale coś czuję, że chyba już nie doczekamy się mm, telefonu, a ja wiem też chyba dlaczego.
No powiedz.
No, opowiadaj.
Ja myślę, że wy po prostu w nasze dziewiętnaste urodziny nie chcecie nas obarczać żadnymi tematami.
A szkoda.
No, co nam tak, zrobić wolne.
A szkoda, szkoda, bo wiecie.
A może wszyscy są pod ratuszem i oglądają zakładanie czapki. Choć tak, tak naprawdę z dołu niewiele
Dokładnie.
Chcesz zobaczyć, jak wygląda zakładanie czapki?
widać.
Pójdę po czapkę, założę i zobaczysz, jak wygląda.
Ale nie masz Mikołajowej.
A mam.
I nie jesteś taki wysoki jak wieża ratuszowa.
I masz łysą głowę.
No to co, że mam łysą głowę? Leszek też prawie i co? Jemu tak, jemu tak nie potrafisz.
Obaj.
Najle- na, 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 najlepiej co nam wyszło w życiu to włosy z głowy.
Tak.
Tak, tak, my z Leszkiem jesteśmy tego doskonałym przykładem.
Kochani, kończymy dzisiejszy temat dla reportera. Bardzo wam dziękujemy za dzisiejsze skromne, bo skromne, ale jednak fajne telefony.
Dziękujemy bardzo.
Przed weekendem.
Będziemy na was czekać w poniedziałek o dziewiątej
Tak.
A to czekaj, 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 jeszcze szybciutko, jak obstawiacie jutrzejsze spotkanie Polska-Arabia Saudyjska?
piętnaście. No.
Ja się nie wypowiadam.
No ale to chociaż wynik podaj.
Dobra, jeden zero.
Dla kogo?
Arabia.
Dla, dla nich?
Mhm. A
Mhm.
Dobra.
ja dwa jeden dla Arabii.
O, proszę.
A ty?
A wstrzymam się od głosu. <laughs>
Nara.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.